Cześć, tutaj Anonimowo od kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na gotowanie ze mną i pokażę Wam, jak w prosty sposób można przyrządzić sobie potrawy na cały dzień, a dzisiaj kaloryczność tysiąc osiemset kalorii. Kolejnym posiłkiem, który dla Was przygotuję, będzie danie główne, czyli obiad, i przygotuję dla Was ekspresowe spaghetti. Na początku rozgrzewam łyżkę oliwy z oliwek, na której będę podsmażać drobno posiekaną cebulkę. Tak jak mówiłam, wrzucam drobno posiekaną cebulkę i podsmażam do momentu, aż się cała zezłoci, a potem dorzucę tartą marchewkę. Cebulka już nam się zezłociła, teraz dodajemy tartą marchewkę i zalewamy to wszystko wodą. Tej wody tak około trzy czwarte szklanki. I żeby nam się to poddusiło szybciej, to przykrywamy pokrywką. Możemy dorzucić teraz kurczaka. Ja go wcześniej posiekałam bardzo drobno, bo to ma być ekspresowe spaghetti, dlatego nie opłaca mi się wyciągać maszynki do mielenia. Dlatego kroję bardzo drobno kurczaka i też będzie. Dolewamy teraz szklankę przecieru pomidorowego. Możemy użyć też zwykłych pomidorów zalanych wrzątkiem i zblendowanych. No i na końcu też dodajemy przyprawy. Ja zawsze używam yy, bazylii lub ziół prowansalskich, słodkiej papryki, czosnku, no i klasycznie pieprzu i soli.
Taki sosik gotujemy jeszcze około pięć siedem minut i możemy podawać z makaronem.